Niepubliczne Przedszkole Kredka to placówka zapewniająca profesjonalną opiekę, edukację i wychowanie. Dzieci w Kredce uczą się głównie poprzez zabawę i doświadczenie. Poza realizacją podstawy programowej, placówka oferuje szereg zajęć dodatkowych, które wzbogacają rozwój podopiecznych. Dzieci stale obcują z literaturą i sztuką poprzez codzienne czytanie, bajkoterapię oraz koncerty z udziałem prawdziwych muzyków. Realizujemy również całoroczny program edukacji ekologicznej w formie cotygodniowych warsztatów dla dzieci. Zapewniamy wsparcie dzieciom w trudnościach rozwojowych. Nasi specjaliści pracują indywidualnie z każdym, kto potrzebuje takiej pomocy. Oferujemy zajęcia z pedagogiem specjalnym, neurologopedą czy rehabilitantem ruchowym. Od 2022 roku prowadzimy również terapię integracji sensorycznej. Ważnym aspektem działalności naszej placówki są grupy integracyjne, dzięki którym dzieci mają szansę już od najmłodszych lat rozwijać w sobie empatię oraz wrażliwość na drugiego człowieka. Kredkowy zespół tworzą wykwalifikowani pedagodzy oraz specjaliści, którzy każdego dnia dbają o spójny i stabilny rozwój podopiecznych.
Naszą placówkę wyróżnia szereg zajęć dodatkowych. Dzieje się tutaj bardzo dużo. Placówka bardzo mocno stawia na to, aby dzieci rozwijały się wszechstronnie.
Bardzo duży nacisk kładziemy na indywidualne podejście do dziecka, na diagnozę jego potrzeb.
Gdybym wybrała placówkę dla swojego dziecka, wybrałabym taką, w której czułoby się naturalnie.
W naszym przedszkolu znajdują się również dzieci z pewnymi niepełnosprawnościami. Te dzieci są normalnie włączone w życie grupy. Ja się umawiam z dziećmi, że my tworzymy jedną drużynę i każde dziecko ma prawo do niej należeć. Bardzo mocno skupiam się na tym, abym dawała dzieciom dobry przykład.
Najistotniejsze dla mnie jest to, żeby zapewnić dziecku jak najlepszy rozwój i żeby ten rozwój był dostosowany przede wszystkim do indywidualnej potrzeby dziecka.
Dla mnie najistotniejsze w pracy z dziećmi jest wywołanie u nich poczucia bezpieczeństwa, budowania u nich własnej wartości.
W codziennej pracy cenię sobie doświadczenie koleżanek, które pracują w innych grupach. Bardzo często prowadzimy wspólne działania oraz wymieniamy się pomysłami i doświadczeniem.
W pracy z dziećmi lubię ich wdzięczność, ich szczerość, ich miłość.
Bardzo rozczulające w pracy z dziećmi jest to, że dzieci naprawdę nie udają swoich uczuć, dzieci wyrażają swoje uczucia i chyba najbardziej rozczulające jest to, kiedy dziecko przychodzi, przytula się i mówi: kocham Cię Pani.
Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową. Zachęcamy również do zaobserwowania naszego profilu na Facebooku, gdzie w ramach autorskiego projektu Akademia Kredki co tydzień dzielimy się naszą specjalistyczną wiedzą oraz praktyką związaną z pracą z dziećmi i ich wielopoziomowym rozwojem.